Na biceps, super seria z bicepsem, 95 kg na gryfie. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No ładnie, ładnie. Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz. O,
Jeszcze raz.
Dobry. Jest mocno. Dobijasz? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, do 15, 15, 12, 13, 14, 15.
I teraz tak, jedziemy dalej. Mówimy sobie, za tydzień będzie 100 kg na bicepsie, 30 kg na tricepsie. Drugi tydzień dopiero robię biceps w miarę dużym ciężarem. Przez rok olewałem to ćwiczenie ze względu na duże dysproporcje między rękoma a resztą ciała. 95 kg. Może technika nie była zbyt poprawna, ale pobudza na pewno do wzrostu mięśni, więc trzeba uważać. 4 serie, super serie z tricepsem. Dziękuję.